Henio, Kuba i Gabryś byli nieszczęśliwi. Zostali zamknięci na kilka dni za to, że byli niegrzeczni i bardzo pragnęli zostać uwolnieni. Wreszcie gruby zawiadowca przyszedł. Mam nadzieję, że żałujecie tego, powiedział, i zrozumieliście, że nie jesteście wcale tak bardzo ważni. Mamy nową lokomotywę o imieniu Piotruś, która pomaga ciągnąć wagony, a Tomek i Edek ładnie radzą sobie na głównej linii. Wypuszczę was, jeśli obiecacie mi, że będziecie grzeczni. Tak, proszę pana, powiedziały trzy lokomotywy. Będziemy. Dobrze, ale proszę, żebyście sobie zapamiętali, że odmawianie przestawiania wagonów musi się skończyć raz na zawsze. Później powiedział Piotrusiowi, Edkowi i Tomkowi, że mogą udać się na boczną linię i pobawić się tam przez kilka dni. Uradowani pojechali znaleźć Anię i Klarę na węźle kolejowym. Oba wagony bardzo się ucieszyły, że znów mogą zobaczyć Tomka. Edek i Piotruś bawili się z wagonami. Stop, stop, stop! Krzyknęły wagony, kiedy zostały zepchnięte na swoją właściwą bocznicę. Ale obie lokomotywy śmiały się i dalej ustawiały wagony, aż wszystkie zostały równiutko ustawione. Następnie Edek zabrał kilka pustych wagonów do kamieniołomu. Piotruś został sam. Ani trochę się tym nie przejmował. Lubił oglądać pociągi i bywać złośliwym wobec innych lokomotyw. Szybciej, szybciej wołał, denerwując lokomotywy. Po przestawieniu wagonów Piotruś czekał na nastawniczego, aby ten przestawił zwrotnicę. Lubił pracować, ale często bywał roztrzepany i nieuważny. Edek ostrzegł Piotrusia: uważaj na głównej linii, zagwiżdż na nastawniczego, żeby wiedział, że tam jesteś. Ale Piotruś nie pamiętał o tym, żeby zagwizdać i dlatego zajęty nastawniczy zapomniał o nim. Piotruś czekał i czekał. Zwrotnica nadal była w niekorzystnym dla niego ustawieniu i nie mógł się ruszyć. Spojrzał na główną linię. Pip, pip! Zagwizdał z przerażenia, gdy wprost na niego pędził Gabryś z ekspresem. O, jęknął Gabryś, zjedź mi z drogi! Piotruś otworzył oczy. Gabryś zatrzymał się kilka centymetrów od zderzaków Piotrusia. Piotruś zaczął się ruszać. Nie zostanę tutaj, ucieknę stąd, sapnął. Przejechał wprost przez stację Edka i tak był wystraszony, że pomknął przez wzgórze, nie zatrzymując się.
Po tym wszystkim był bardzo zmęczony, ale nie mógł się zatrzymać. Nie było maszynisty, który mógłby odciąć dopływ pary i zacząć hamować. Chcę się zatrzymać, chcę się zatrzymać, syknął. Człowiek w nastawni zorientował się, że Piotruś ma kłopoty i uprzejmie przestawił zwrotnicę. Znużony Piotruś wpadł na wolnej bocznicy w duży ziemny nasyp. Był bardzo zmęczony. Chcę się zatrzymać, chcę się zatrzymać. O, zatrzymałem się, syknął z wdzięcznością. Nie przejmuj się, Piotrusiu, powiedział robotnik, kiedy go odkopywali. Napijesz się wody, dostaniesz trochę węgla i od razu poczujesz się lepiej. Wkrótce nadjechał Gabryś. Dobra robota, Piotrusiu, ruszyłeś tak szybko, że uniknąłeś okropnego wypadku. Przepraszam, byłem złośliwy, powiedział Piotruś. Sprytnie się zatrzymałeś. Potem Gabryś pomógł wyciągnąć Piotrusia z nasypu. Piotruś nadal bywa złośliwy, ale jest teraz zawsze bardzo uważny, gdy wjeżdża na główną linię kolejową.